Top dziesięć filmów z serii o Jamesie Bondzie.
My name is Bond. James Bond. I już wiemy, że będziemy mieć do czynienia z naprawdę dobrym kinem. Wkrótce czeka nas premiera kolejnego filmu z serii o agencie zero zero siedem Nie czas umierać. Cały czas trwa też dyskusja, kto zastąpi Daniela Craiga w tej roli i jak potoczą się losy jego postaci. Tymczasem, skoro mamy już niemal dwadzieścia pięć filmów o Jamesie Bondzie, i to nie licząc niekanonicznych typu Nigdy nie mów nigdy, można pokusić się o wybór tych dziesięciu naj. A ponieważ z trudem przyszło nam ograniczyć wybór tylko do dziesięciu, a co dopiero wybierać najlepsze z nich, nasze top dziesięć będzie tym razem ułożone chronologicznie. Oto top dziesięć filmów z serii o Jamesie Bondzie. Numer dziesięć. Pozdrowienia z Rosji. Drugi film z serii z Seanem Connerym w roli głównej, który tym razem usiłuje przejąć radziecką maszynę szyfrującą. A aby tego dokonać, musi rozkochać w sobie przepiękną Rosjankę, Tatianę Romanową. Na tle pozostałych filmów wyróżnia go skromne nasycenie gadżetami i wymyślnymi urządzeniami. Q, grany po raz pierwszy przez Desmonda Llewellyna, dopiero się rozkręca. Tym razem mamy po prostu kawał dobrego kina szpiegowskiego. Numer dziewięć. Operacja Piorun. Jeden z klasycznych i najlepiej ocenianych Bondów, ponownie z Seanem Connerym w roli głównej. Tu dla odmiany major Boothroyd zaszalał z gadżetami, wyposażając agenta zero zero siedem między innymi w plecak odrzutowy. A to dopiero początek zwariowanych pomysłów Q. Stawką są przecież dwie brytyjskie bomby atomowe zagarnięte przez widmo i mające służyć do szantażowania NATO. Numer osiem. W tajnej służbie jej królewskiej mości. Naszym zdaniem najbardziej niedoceniony Bond. Przede wszystkim krytykowany był George Lazenby za swoją grę, ponoć sztywną. Choć my akurat staniemy w obronie aktora. W tym naprawdę ciekawym i dobrze zrobionym filmie przyszło mu się zmierzyć z pierwszą próbą pokazania Jamesa Bonda z bardziej ludzkiej strony. Końcówka lat sześćdziesiątych okazała się jednak zbyt wczesnym momentem na takie eksperymenty. Numer siedem. Żyj i pozwól umrzeć. Pierwszy film z Rogerem Moorem, przebojowy jak na lata siedemdziesiąte przystało. Bond wkracza w świat nowojorskiej mafii, handlarzy narkotyków i tajemniczych rytuałów voodoo. Żyj i pozwól umrzeć wyznaczył pewien trend filmów z Moorem, traktując brytyjskość Bonda z lekkim przymrużeniem oka. Nas zachwyca również ścieżka dźwiękowa z tytułową piosenką Beatlesów. Numer sześć. Szpieg, który mnie kochał. Okręty atomowe, podwodne bazy, zabytki Egiptu, no i piękna Barbara Bach jako agentka K G B, Ania Amasowa. Kolejny film z Rogerem Moorem jest dowodem na to, że nawet najwięksi wrogowie potrafią się zjednoczyć w obliczu wspólnego zagrożenia, jakim okazuje się być zakochany w wodnym świecie psychopata Stromberg. Film był świadectwem ocieplenia w trwającej wówczas zimnej wojnie i jedynym, w którym Bond nawiązał tak bliską relację z radzieckim wywiadem.
Numer pięć. Moonraker. Można powiedzieć, że twórcy tej części przygód o Jamesie Bondzie odlecieli w kosmos. I to dosłownie. Ponownie widzimy starych znajomych, takich jak Buźka, a James Bond walczy tym razem na pokładzie stacji orbitalnej. Wiele widzieliśmy i wiele jeszcze zobaczymy w tej serii filmów, ale takiego wyczynu jak dotąd nie powtórzono. Jest to czwarty występ Rogera Moore'a w roli agenta zero zero siedem, ale nie ostatni. Numer cztery. GoldenEye. Pierwszy film z Piercem Brosnanem, pierwszy w serii po zakończeniu Zimnej Wojny i pierwszy z Judi Dench jako M. James Bond musi udowodnić, że również po rozpadzie Z S R R jest miejsce dla takich agentów jak on, a pracy wywiadowczej nie da się zastąpić siedzącymi w biurach analitykami, komputerami i satelitami. I w pełni mu się to udaje. A towarzyszy mu nie kto inny jak Izabela Skorupko w roli Natalii Smirnowej. Numer trzy. Świat to za mało. Dla Jamesa Bonda na pewno. Kolejny film z atomowymi okrętami podwodnymi. Celem złoczyńców tym razem okazuje się być Stambuł. Chcą wysadzić miasto, aby zmienić mapę szlaków transportu paliw na świecie. Bond musi działać szybko i poodświeżać nieco stare znajomości. Trzeci film z Piercem Brosnanem, a jego kochankę i zarazem głównego złoczyńcę gra piękna Monica Bellucci. Numer dwa. Casino Royale. To, co nie udało się w latach sześćdziesiątych, było możliwe na początku dwudziestego pierwszego wieku. Twórcy dali Bondowi bardziej ludzką twarz i wyznaczyli postaci nowy kierunek. Wiele osób obawiało się tej drogi. Zastrzeżenia były również co do wyboru Daniela Craiga jako odtwórcy roli. Jednak obawy okazały się zupełnie płonne. Casino Royale to bez wątpienia nieco inny niż dotychczasowe, ale pełnoprawny, znakomity film o agencie zero zero siedem. Numer jeden. Quantum of Solace. W filmach z Craigiem wrócono do tego, co znikło w zasadzie od lat siedemdziesiątych z produkcji o Jamesie Bondzie, czyli kontynuacji motywu walki z jedną i tą samą organizacją w kolejnych filmach. Quantum of Solace jest bezpośrednią kontynuacją wydarzeń pokazanych w Casino Royale. Bond chce pomścić zabójców Vesper. Przychodzi mu się również zmierzyć i to dosłownie z kryzysem klimatycznym. I choć wydaje się, że osiągnął w końcu swój cel, to tak naprawdę początek intrygi, którą odkrywamy w kolejnych filmach.